Nie obcięło mi nóg? Witajcie! Dziś rowerowy odcinek. Rowerowo-majsterkowo-konstrukcyjny. Co tam, Jarek, wymyśliłeś? Dopiero zamierzam. Kółko od monocykla założyć do składaka, żeby były tak jakby dwa niezależne napędy. I co wy na taki pomysł myślicie? A bo powiem wam, obejrzałem niedawno tego konstruktora, który tym swoim wynalazkiem przelatuje kanał, przeleciał kanał La Manche. I mówię, kurde, też chciałbym coś fajnego wymyślić na, na miarę swoich możliwości. Taki flyboard z tym odrzutowym napędem to pamiętam w sześćdziesiątych latach w którymś Bondzie był. Tylko nie pamiętam w którym, ale pamiętam, że był chyba Sean Connery latał na czymś takim. No, malutki kawałek tylko. Na jakąś ścianę wlatywał. Jarek, ty wróć na ziemię i do rowerów swoich, a nie. No dobra. Jak zwykle macie rację, więc co? Tu trzeba zdjąć siodełko. E, gdzie to kłaść? Na taczkę najlepiej wszystko. Zdjąć też to. To to jest przygotowane. No fajne te monocykle. Szkoda, że ja się tak nie nauczyłem jeździć. Ale już po prostu jestem za stary chyba. I teraz odkręcamy to. Tu jest odkręcone, więc to też jest na gwincie. To też jest na gwincie. Kurde. Ale porządnie są wykonane te rowery. Trzeba przyznać. I na koło idzie. Nifa. Chyba oryginał, nie podróbka. E, jak to teraz? A! O kurde, teraz nie będę wiedział co jak było. Hmm, hmm, hmm. Ech. Taczka by się przydała, żeby to na taczkę wkładać te części. Albo nawet podjadę rowerem pod taczkę. Po sukcesie naprawy tych hamulców w sześćdziesiątce to się czuję, żebym nawet rakietę mógł zbudować. Dobra. Kurde. Rower rozpołowiony. To teraz koło od monocykla.
O, jest. Jest. I co, wystarczy kierownicę, aby zamontować? O, zobaczcie, jak to fajnie jest skonstruowane. Że to się tutaj tym, tym ściąga i wtedy to rozszerza się i blokuje, że kierownica się nie rusza. O! Chyba się udało. Jarek coś przerobił. No bo nie można powiedzieć, że skonstruował, ale coś przerobił. Wygląda, że może będzie działać. Na razie tak się przejadę. Kurde, działa. Na koło! Nie. Chodzi o to, żeby się nic nie stało. O, kierownica się krzywi. O, tak w dół, żeby weszła. No i dobra, robimy testy. Jak się na czymś takim jeździ. Jest troszkę lepiej. Dobra, zobaczymy, jak to będzie. Znajdę sobie jakiegoś kamerzystę, żeby mnie nagrał. Gdzieś zgubiłem tę przejściówkę do pompowania kompresorem i muszę ręcznie atakować. Ręczną pompką. No i dobra, teraz sprawdzę napęd przedni, żeby, czy jest niezależny. Ho! Jadę! Sukces! Jarek bez trzymanki! Na razie to się tak trzeba nauczyć. Ale też się da. To jest dobry temat, jakby łańcuch na przykład spadł w rowerze. Wtedy można by było dojechać kawałek drogi w ten sposób. O, o zobaczcie, jadę do tyłu! Widzieliście? Teraz jadę do przodu i teraz do tyłu. Aj, nie udało się, bo lekko z górki.
O, też trzeba troszkę poćwiczyć. Widzicie, jak jeżdżę? Przedni napęd. To jest życie. Rower z napędem na dwa koła. I zaraz pojedziemy do tyłu. Uwaga! Oj, oj, oj. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie teraz. O, teraz. Trochę to powiem wam, takie jest wrażenie, jakbym się uczył dopiero jeździć. Jak małe dziecko. Jarek, coś w tym jest. No. Pod górę będziemy jechać. O. Szybko się kręci, nie? Teraz nie ma co próbować tam nóg kłaść na to, bo by się to źle skończyło. Tutaj się kręci to cały czas, więc nie jak tutaj, że można sobie zatrzymać. Więc trzeba uważać, nie ma żartów. Ale sam pomysł fajny, nie? O! Spróbuję jak najszybciej się da. Jest prędkość, nie? Tylko oczywiście jak ze wszystkim trzeba uważać, żeby się nic nie stało. Nie obcięło mi nóg? I cyk! Jak jest fajnie? No to dobrze. I cyk dwójeczka. Hamulec jest tak jakby w nogach teraz. Jarek, a blokadę mechanizmu różnicowego to ma? Chyba tak. Tylko na jednym kole się nie pojedzie. A jakby tak jeszcze spróbować? Nie, tak nie da rady. O, o tak! O kurde! Widzicie? Widzieliście?
Jadę! Jedziemy! Ale pojeżdżę tak i może w końcu zacznie wychodzić. Jakby tu jeszcze można było spróbować? Może tak. Na razie to jeszcze trzeba poćwiczyć normalną jazdę. Pojeździmy w kółko. Czujecie prędkość? Prędkość jest zawrotna. Jakby się kierownica nie kręciła, to bym jeździł dalekie trasy do tyłu. I także opanowałem taką jazdę do przodu. Okej, rower tak na razie zostaje, bo mi się to spodobało. Muszę jeszcze poćwiczyć, bo to fajna sprawa. Kierownicę gdzieś tutaj tę część przednią schowamy. Na razie na taczki. I na razie tak będzie. Cyknę sobie może jakieś jeszcze zdjęcie, ale będę jeździł, bo mi się to tak spodobało, że nie powiem. O, to taki krótszy odcinek dzisiaj. Rowerowo, majsterkowo, konstrukcyjny. Chyba z okazji tego właśnie udanego przelotu tego konstruktora Funkiego. <laughs> Także co, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!